Z moim tatusiem i, i z kapucynami jest historia, która potem miała reperkusje w naszym życiu, a poniekąd i miasta Stalowej Woli to było to, że oni hodowali pawie, ojcowie kapucyni. No i, i za jakąś tam usługę, którą tatuś im uczynił, to jeden z kapucynów podarował jedno jajko yy, pawia. A wyhodować pawia jest bardzo trudno, bo można mieć powiedzmy dwadzieścia jajek i nic nie wyjdzie. I z tego jednego jajka wyszedł, wyszedł paw i tak stworzył dynastię pawi, które hodowaliśmy w Stalowej przez wiele lata. To też wrosło już w historię tego miasta, bo te pawie chodziły w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych po całym mieście, bo był z tym kłopot. Potrafiły, potrafiły zmobilizować i straż pożarną, bo siadały na blokach i ludzie, ludzie po prostu informowali, że, że, że pawie z domku kolejowego w Stalowej Woli są tutaj i tutaj. Wtedy jeszcze ludzie byli życzliwi, nie, nie robili krzywdy ptactwu, tylko, tylko informowali. I te pawie no, były taką, taką wizytówką tego domu kolejowego. Ludzie przychodzili, robili sobie zdjęcia z tym pawiem. Lasowiacy kupowali pawie pióra do, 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 do swoich strojów. Zespół taneczny z Zakładowego Domu Kultury. Jak przyjeżdżał cyrk, to też korzystał, to też korzystał z, no, z naszych zasobów, bo potrafili do cyrku kupić a to samiczkę, a to samca. Nawet kiedyś zawędrował jeden z tych pawi aż do Gruzji, bo ktoś przyjechał z Gruzji i po prostu już miał gotowe papiery z szczepienia i wszystko, żeby, żeby tylko przewieźć tego ptaka. Także to przez trzydzieści lat to, to, to była też jakaś taka <laughs> wizytówka tego okolicy policji i tego domku, gdzie tam, gdzie tam ci dróżnicy zamykali te zapory. A to wszystko dzieło ojców kapucynów, bo z tego, z tego jednego jajka podarowanego, podarowanego z serca któregoś z ojców kapucynów, no po prostu wyrosła cała historia.